Okej, kliknąłeś w ten filmik, bo potrzebujesz motywacji, tak? Nie ma problemu. Ja Ci jej nie dam, ale oni tak. Bo tu masz dowód, że ktoś, kto ma wyzwania, problemy, niekoniecznie najlepsze warunki, może osiągnąć swój cel. Ponieważ tu mamy dowód na to, że nawet jak nie masz siłowni, nawet jak nie masz odpowiedniego ciężaru, nawet jak nie masz doświadczenia, nawet jak nie masz czasu, żeby gotować, nawet jeżeli jeździsz w trasy, nawet jeżeli jesteś kierowcą ciężarówki, nawet jeżeli masz dwójkę dzieci i nowonarodzone dziecko, nawet jeżeli pracujesz na nocki, jesteś w stanie osiągnąć swój cel, ale musisz podjąć decyzję. Ponieważ ta decyzja jest bardzo kluczowa. Decyzja, że faktycznie wstaniesz te pół godziny wcześniej i przygotujesz sobie jedzenie na następne dwa posiłki. Że faktycznie wstaniesz te pół godziny wcześniej i wykonasz ten trening. Decyzja, że faktycznie nie usiądziesz do tego komputera albo nie włączysz sobie serialu, tylko zrobisz to, co do Ciebie należy. To jest ta decyzja, którą musimy podjąć. A jeżeli jest Ci trudno podjąć tą decyzję aktualnie, ponieważ hej, ja rozumiem, każdy ma problemy, większe lub mniejsze, ale czasami te problemy nie pozwalają nam podjąć tej decyzji. Mam dla Ciebie jedną propozycję. Nie jest prosta. Nie jest prosta, ale uwierz mi, przysięgam, że jeżeli to zrobisz, zobaczysz, że będzie Ci łatwiej podjąć tą decyzję. Idź teraz, weź zimny prysznic. Weź zimny prysznic i pod tym prysznicem powiedz sobie, że czas zacząć. Gwarantuję Ci, że jak wyjdziesz spod prysznica, będziesz gotowy, żeby zacząć trening i zacząć działać. Oni są na to dowodem. Ja jestem na to dowodem. I na pewno Ty też będziesz dowodem, że nieważne co się dzieje w naszym życiu, jesteśmy w stanie podjąć decyzję, żeby działać i zmienić nasze życie na lepsze. Trzymam za Ciebie kciuki.